Przy pierwszej próbie rozmowy ze Sławomirem Mentzenem, posłem, prezesem partii, kandydatem na prezydenta, miałem nawet w ręce nasz identyfikator, żeby opowiedzieć, kim jestem. Chciałem się przedstawić, w ogóle nie zdążyłem, to nie ma sensu. Nie, występu, czy występujesz jako obywatel, czy występujesz jako dziennikarz, nie dostąpisz zaszczytu rozmowy ze Sławomirem Mentzenem. Wydaje się, że strategia na tym polega. Im mniej słów, tym lepiej, bo im więcej Sławomir Mentzen mówi, tym większe stanowi, większe stanowi dla siebie zagrożenie, co udowodnił w przypadku jednej obecności w studiu, gdy e, no miał dość dużo czasu na swobodną wypowiedź, został zapytany w komfortowych warunkach w zasadzie. No i powiedział y, o aborcji to, co powiedział. W zasadzie, gdyby nie, nie to, że Sławomir Mentzen dostał szansę na, na, na to, żeby opowiedzieć o swoich poglądach, być może dziś w dalszym ciągu rozmawialibyśmy o kandydacie, który jest w sondażach poparcia na poziomie około dwudziestu procent, ale on właśnie wtedy pokazał swoją radykalną twarz.